To co, kolejny dzień w Tbilisi. Plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy do klubu AWC Garejelebi, czyli do klubu z armwrestlingu. Ale najpierw musimy kupić kartę SD, micro SD, ponieważ kończy mi się miejsce, a niestety zapomniałem sobie zabrać z Polski, więc trzeba będzie kupić. Dlatego na razie wyruszamy po kartę i coś zjemy na mieście, a później postaramy jakoś dojechać do tego klubu. Obczajałem mniej więcej, jak tam dojechać do tej miejscowości, gdzie jest klub. No to było dość mało informacji, ale coś się udało znaleźć. Dojedziemy tam takimi marszrutkami, czyli takimi małymi busami. No mam nadzieję, że się uda. No jak nie, no to w najgorszym wypadku weźmiemy Bolta. A
Bolcik, około 80 tych lelów, lari.
Lari, no.
No.
No ale wolałbym nie brać Bolta. No ale w ostateczności mieliśmy jeszcze wynająć samochód, ale kurde, tam gdzie dzwoniliśmy, to nie odbierali. A w innych, co patrzyliśmy, to były takie dość wysokie ceny i stwierdziliśmy nawet, że w sumie lepszą przygodą będzie pojechać takimi marszrutkami. No także mam nadzieję, że się uda dojechać. Pisałem już z jednym z moich ulubionych zawodników, Nugo Chikadze. Czy będzie na treningu, to mówił, że będzie o godzinie 19. No my sobie już wyjdziemy stąd o godzinie 16. W sumie tak o 16 chcemy być na dworcu, żeby jakoś tam w ogóle dojechać i no lepiej być wcześniej niż kurde, że jakbyśmy się mieli spóźnić. Już nawet mogę poczekać tam nawet godzinę. To akurat sobie rozgrzewkę jakoś zrobimy. Może będzie jeszcze Baczo, Saginaszwili, Mamuka. Może będzie Otari Saginaszwili. On ma teraz walkę z Rustamem Babajewem. No ale widziałem, że on był chyba na treningu wczoraj. Więc kurde, no zobaczymy. Na pewno będą mocni zawodnicy. Na pewno dostaniemy w pierdol.
To jest oczywiste. Pytanie jak bardzo. No ale trudno, no. Trzeba jakby, że tak powiem, uczyć się od najlepszych i jakoś to przeżyć. Kolejny mural, tym razem z piesełem. Jak w Gruzji zauważyłem, jest dużo właśnie takich bezdomnych piesków, ale mają takie oznaczenie jakby na uchu. I kolega wyczytał, że to oznacza, że niby są pod czyjąś opieką, kontrolą, więc... A większość, które spotkaliśmy na ulicy, to jednak miała to oznaczenie, więc ktoś się nimi tutaj opiekuje. Ktoś nad tym wszystkim czuwa. Ja sobie zamówiłem takie ziemniaczki. I jeszcze dostaliśmy winko w gratisie od jakiegoś pana dla nas. Powiedział, że dla turystów z Polski. <clears throat> Do kolegi właśnie przyszło haczapuri. No, wygląda zacnie, powiem wam. Zacnie. Winko, które dostaliśmy, bardzo dobre. Nie znam się na winie, ale takie orzeźwiające. Jednak gruzińskie wina, no to wiecie, są bardzo dobre. Ale jeszcze będziemy testować na wycieczce, do którą się udamy, prawdopodobnie jutro albo pojutrze, do takiej miejscowości jak Kucheti, Kuczeti, nie wiem jak to powiedzieć, ale ona jest ogólnie znana z produkcji wina. Można właśnie będzie spróbować różnych lokalnych win. Byliśmy w tej knajpce tutaj.
Bardzo dobre jedzonko. Czas oczekiwania troszkę dłuższy, ale no tutaj robią wszystko na świeżo. W sumie w większości jest knajp, jest dość długi czas oczekiwania, ale naprawdę, naprawdę warto. No i co? Poczęstował nas jakiś pan z winkiem, dokładnie nie wiemy który. Prawdopodobnie taki, co siedział obok nas i czekał na zamówienie na wynos. Zauważył, że jesteśmy turystami. Ja też mam na plecaku polską flagę. Też mam ze sobą kamerę. I może po prostu chciał być dla nas miły i postawił nam winko. Także bardzo miło z jego strony. Także jak widzicie, Gruzini są bardzo mili. Potrafią postawić coś dobrego dla turystów. Jakbyśmy wiedzieli, który pan wcześniej, to może by się udało zagadać jeszcze do niego, ale no niestety. Poszedł, ale zostawił nas z winkiem. Jesteśmy na dworcu, gdzie ChatGPT nam powiedział, że możemy dojechać, ale tutaj mało osób wie, jak dojechać do tej miejscowości. Ona się nazywa giorgisminda, ale usłyszeliśmy, że jakaś pani krzyczy giorgisminda, giorgisminda. Podbiega do tych marszrutek, także zagadaliśmy do tej pani i zaraz sobie pojedziemy z nią, ale kiedy będzie kolejny, to w sumie nie wiemy, ale jesteśmy na dobrej drodze. Chociaż pewnie się troszkę, kurczę, spóźnimy na trening, no ale ciężko było inaczej ogarnąć. Tu jest pani, do której zagadaliśmy, ale nie chcę tak za bardzo jej nagrywać. Nie wiadomo, jak zareaguje, ale to właśnie po lewej i z nią sobie pojedziemy. Ale czekamy na marszrutkę, bo nawet jak się pojawiła, to zaraz ludzie wbiegają i kurde zajmują miejsca. Zanim ja się zapytam kierowcy i tak dalej, no to już jest zajęta marszrutka i ciężko dojechać. Ale mam nadzieję, że tam pani nam wynegocjuje, bo się w sumie dogadaliśmy trochę. Dobra, udało się wsiąść do marszrutki. Jedziemy. Nie wiem, czy tak trochę mi głupio nagrywać, ale dobra. Marszrutka zatłoczona. Klimy wiadomo nie ma, a będziemy jechać chyba z godzinę. Więc zejdzie, zejdzie. Daliśmy pani magnesika w ramach podziękowania. Bardzo się ucieszyła. Zresztą my też się ucieszyliśmy, no bo nam pomogła. I dzięki temu jedziemy. Chociaż jesteśmy trochę zmęczeni, bo w sumie jedliśmy tylko jeden posiłek od rana. To było trochę chodzenia. No, także dostaniemy po dupie, ale chcemy się czegoś nauczyć po prostu.
Zobaczyć, jak trenują, może coś nam podpowiedzą. Pokażemy wam, jak wygląda ten klub. No i okolica. No i oni, ja trochę po rusku gadam, ledwo, ledwo, ale może jakoś się tam dogadam. A jak nie, to przez tłumacza. No, oni po angielsku no niestety nie rozmawiają. Ogólnie, jeśli ktoś z was chciałby się wybrać do AWC Garejelebi, po pierwsze z Tbilisi musicie udać się na dworzec autobusowy Isani. Tak się nazywa Isani. Tam wysiadacie, przechodzicie jakby na drugą stronę drogi. Zobaczycie, tam się będą zatrzymywać marszrutki, no i musicie pytać o miejscowość Giorgisminda. I w Giorgisminda wysiadacie i resztę zobaczycie na miejscu. Dojechaliśmy, wysiadamy z marszrutki. Kurde, powiem wam, że to jest pośrodku niczego. Opa! Szymon musi zapłacić.
წამო ეხლა მივიყვან მე. წამო, მოდი.
Ty, pani idzie?
ხო.
To jest tutaj.
აი ცა მანქანა არ მოდიოდა. მოდი აბა.
To jest tutaj. Wchodzimy.
ისა, შვილო, ერთი წუთი, აბა. მამუკა მანდ არის? არა, როდის მოვა? აბა, ისა, ეს ბიჭები არიან გაუწყვეტი.
Co?
ისა, მამუკა როდის მოვა? ხო.
No.
გინდა სახლში ჰოუმ წაგიყვანოთ იქ.
Ale...
ა?
Priwiet. My z Polski przyjechali. Dominik.
Hello.
Dominik. Na rukę posiłować.
Yes.
ეხლა მე გავივლი.
Mamka is at home.
No, okej, okej. Nugo jest? Nugo.
No, no, not here.
A, ja rozmawiać z Nugo, mówił, że będzie Nugo.
აბა ინგლისური რომელმა იცით ეხლა?
მე კი.
იცი? ხო და უთხარი ეხლა რომ მე ვიტყვი
Dominik.
Szymon.
მამუკას, რომ მოვიდნენ ბიჭები და უთხარი.
აა დაუძახებ ჩვენ წავალ და დაუძახებ.
ეხლა იქით მივდივარ მე, შვილო, სახლი იქით მაქვს. ეხლა მიდი აბა უთხარი ეგ, რომ იცოდი.
Mamka will come soon, so
Okej, okej.
ხო.
you can
No problem.
და
wait inside.
Okej, okej.
Yeah.
მე ვეტყვი, გავივლი, კარგად იყავი.
Okej. Ciao.
Come here.
Hi guys. Dominik. Dominik. Cześć.
Jak myślisz? Fajnie tutaj, nie?
Będzie, będzie, kurwa.
Chłopaki się siłują. Pierwsze wideo, pierwszy sparring. <laughs> Dużo jest młodszych takich zawodników. Zaraz napiszę do Nugo. Tak wygląda tutaj okolica. Tutaj chłopaki trenują. Stąd wychodzą mistrzowie świata, Europy, gwiazdy East versus West. I ważne miejsce, liczą się chęci i motywacja. A my idziemy dostać wpierdziel. Tutaj mówią, że większość trenuje toprola. Wszyscy są praktycznie toprolowcy, więc mam przewalone. Dobra, jesteśmy u awcgerejelebi. Dotarliśmy. Czekamy na Nugo i Mamukę.
Muscle, kurde, gość ma tutaj takiego jakby bicepsa drugiego.
Dzięki za obejrzenie, zostaw lajka, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku.